Mama tak się ucieszyła, że aż się popluła oranżadą.
Ej, yy, to dla ciebie.
A mogę rozpakować?
No jasne, to twój prezent.
Jesteś moim najlepsiejszym przyjacielem.
Weź ty się lecz.
Jacie, jakie ohydny! Już go kocham! Mogę go pokazać koleżankom?
No jasne, kochanie, leć.
To Carbondale. Rocznik tysiąc dziewięćset dziesiąty. Zrobiony z tej samej stali co Titanic.
Wow. Ale otworzysz?
Jest szansa. Podobno nie lubią zimna. Wiesz, co zrobiła góra lodowa.
No jak, zabiła DiCapria?
I w ogóle wszystkich.
Nie, no tej starej to nie, co wyrzuciła biżuty w ocean.
Czy jesteś gotów naprawić swoje błędy?
Jak najbardziej. Nigdy więcej nigdzie się nie włamię i nic nie ukradnę. To co mam zrobić?
Włamać się tu i tam i ukraść parę rzeczy.
To ja proponuję wezwać na pomoc Avengers.
Nie po to spędziłem pół życia ukrywając przed kolejnymi Starkami te technologie, żeby teraz od tak wręczyć im ją na tacy. To nie są jakieś gadżety, jak ta ich latająca zbroja. To odkrycie, które zmieni losy świata. Poza tym Avengersi mają teraz na głowie latające miasta.